Interwizja, czyli rosyjska odpowiedź na Eurowizję, znamy zasady oraz pierwszych uczestników. Co wiemy zatem o konkursie? Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją, obserwuj mój profil. Interwizja w porównaniu do Eurowizji będzie trwała nieco krócej, nie będzie to czterogodzinny koncert, a będzie on trwał dwie i pół godziny. Tak jak na Eurowizji, tak i na Interwizji występy poprzedzą czterdziestopięciosekundowe pocztówki. Uczestnicy nie będą musieli wnosić żadnych opłat, cała zabawa odbywa się na koszt Rosji. Co więcej, zwycięzca otrzyma nagrodę w postaci trzystu trzydziestu tysięcy euro. Największa różnica to sposób wyłonienia zwycięzcy, wybiorą go wyłącznie jurorzy, co raczej daje przemyślenia, że nie będzie to sprawiedliwy konkurs. Choć oficjalnie w stawce mamy dwadzieścia krajów, mówi się jeszcze o dodatkowych pięciu, wśród nich są Węgry i Słowacja, które kiedyś brały udział w Eurowizji. Pięć krajów już wybrało reprezentanta na konkurs, oprócz reżimowego reprezentanta Rosji Szamana mamy innego reżimowego artystę, tym razem z Wenezueli. Jest to Omar Acedo, który wsławił się piosenką na cześć zmarłego Chaveza. Wśród uczestników chyba najbardziej popularna jest Dana Almir z Kataru, która śpiewała w swoim kraju na zakończeniu Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Serbię będzie reprezentował Slobodan Trkulija i Balkanopolis. Zespół jest znany z folkowych i bizantyjskich brzmień. Z kolei Kuba wystawi zupełnego no-name'a, jest to Zulema Iglesias Salazar. Interwizja, czyli rosyjska Eurowizja, odbędzie się dwudziestego września. Czy będziesz oglądać konkurs? Daj znać w komentarzu.